26 dzień września. Jesteśmy w hali Mosir w Elblągu na meczu startu, miejscowego startu z MKS-em Zagłębiem Lubin. Z hali przy Grunwaldzkiej serdecznie dzień dobry mówi Michał Pomorski. Druga minuta rywalizacji. Teraz pięknie wypatrzona Joanna Waga i najbardziej doświadczona piłkarka Elblągu trafia na 1-0. Już Górna przestrzeliła z prawego skrzydła. Nieudane podanie do Stama, do kogo? Jest tam Górna, ale będzie kończyć. Tak, przepiękna bramka Adriany. Dużo się dzieje tutaj przy Grunwaldzkiej. Już odpowiedź. Wioleta Pająk. Nie ma gola. Świerczek, przepiękna bramka. Belmas wyprowadzona na rzut. Jest bramka Miedziowych. Jaszczuk do Świerczek, przeszkadza jej, a Macieli przepięknie Justyna Świerczek. Drabik nie poszła z tą kontrą, ale nikt za nią nie pobiegł. No i tak się wita z polską elbląską publicznością Magdaleny Kepesidu. Ależ interwencja Greczynki. Łukiem Macieli, ale dziś dobrze rzuca Paulina Stapurewicz. Wypatrzona Ala Górna, Magda Kepe. Stapurewicz do kogo? W ciemno, a tam jest Waga. Szczęśliwe trafienie startu. Znów ta sama akcja, znów biega na koło Zawistowska, faulowana tam, coś się tam dzieje, trafia. Karolina Kochaniak, mógł być taki groźny kozioł, ależ poszła mocno Wiktoria Belmas. Stapurewicz, nie ma faulu w ataku, Stapurewicz! Ależ bramka na koniec pierwszej połowy! Ależ rzuciła! Świerczewska świetnie broni piłkę Kepesidu. Jeszcze raz broni Greczynka, ale jest karny po tym ataku Darii Zawistowskiej. Górna skuteczna. Drązikowska. Długo trwa ten atak. Stapurewicz. Paulina Stapurewicz. Bramka Pauliny. Ta miała na plecach obrońcę. Kochaniak, to jest ten właśnie rzut i to jest remis. Świerczek faulowana przez Grzyb, ależ bramka Justyny i ich drużyny. No, obrona w polu bramkowym tutaj świetnie wykorzystała to złe ustawienie Wiktoria Belmas. Gędłek pojawi się po raz pierwszy w ataku, trafiona w twarz Milojewicz. Chyba będzie konsultacja sędziów, czy to będzie czerwona kartka? Tak jest, czerwona kartka dla Jowany Milojewicz. Karolina Kochaniak. Wypatrzona Drabik, wreszcie jest skuteczna akcja z obrotową. Kochaniak. Macieli z rzutem, nie, z akcją indywidualną w samo okienko Brazylijka.
Stapurewicz! Bramka Elbląga! Paulina Stapurewicz! Macieli, Górna z atakiem! Górna bramka, remis! Waga! Wąż, kto zbiera piłkę? Choromańska! Nie, czyja piłka? Elbląga! 4 sekundy! Elbląg ma piłkę! Ależ zamieszanie! Ależ zamieszanie! Rzuty karne, czy i koniec meczu? Czy jeszcze będzie rzut wolny? Czy jeszcze rzut wolny dla Startu? Narada sędziów. Rzut wolny dla Startu. Jeszcze podbiegł trener Niewrzawa. Coś tam ustalacie z sędzią. No jeszcze w zasadzie i jeden, i drugi szkoleniowiec na boisku. W pozycji niezwykle trudnej. Paulina Stapurewicz trafiona w twarz zawodniczka Zagłębia. Czerwona kartka dla Pauliny Stapurewicz. Dwie dziś czerwone kartki. Monika Wąż! Ada Górna, bramka Miedziowe z dwoma punktami.